Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Niektórzy cięższych doznają pokus w początkach swego nawrócenia, inni na końcu. Jeszcze inni znoszą je niemal przez całe swe życie. Niektórzy niewielkich tylko doznają pokus zgodnie z rozporządzeniem mądrości i sprawiedliwości Boga, który bierze pod uwagę stan i zasługi ludzi i o wszystkim decyduje tak, żeby służyło zbawieniu Jego wybranych. Dlatego, gdy pojawiają się pokusy, nie powinniśmy się załamywać, lecz tym goręcej błagajmy Boga, żeby raczył nam okazywać pomoc we wszelkim utrapieniu. Jak mówi Paweł, Bóg również pokusy potrafi obrócić na nasz pożytek, ażebyśmy mogli wytrwać. Zatem we wszelkich pokusach i w każdym utrapieniu uniżajmy nasze dusze pod ręką Boga, ponieważ pokornych wybawi On i wywyższy. Wśród pokus i utrapień wychodzi na jaw, jak wielkie człowiek poczynił postępy na drodze do doskonałości. Wzrastają też jego zasługi i większym blaskiem jaśnieją cnoty. Niewielka to rzecz, gdy człowiek okazuje się pobożny i gorliwy wtedy, gdy nie doznaje żadnych trudności. Jeżeli jednak okazuje niezłomną cierpliwość w przeciwnościach, można się spodziewać, że poczyni wielkie postępy. Niektórzy nie doznają ciężkich pokus na co dzień, jednak często ulegają lekkim, ażeby w ten sposób upokorzeni nigdy nie pokładali nadziei w sobie samych w czasie ciężkich pokus, skoro ulegają tak małym.